Witam Was serdecznie, drogie wagi, w rocznym czytaniu energetycznym na rok 2025. W tym nagraniu przyjrzymy się kluczowym aspektom Waszego życia na nadchodzący rok. Sprawdzimy, co los przynosi w obszarach miłości, pracy oraz finansów. Pamiętajcie, żeby zwrócić uwagę również na swój ascendent, bo to może wnieść dodatkowe wskazówki do Waszego czytania. I zachęcam Was, abyście zasubskrybowali mój kanał, polubili to nagranie oraz podzielili się swoimi przemyśleniami w komentarzach. To świetny sposób, by wspólnie budować naszą społeczność. A jeśli uważacie, że to, co robię, ma dla Was wartość, udostępnijcie ten film i zajrzyjcie do opisu. Znajdziecie tam informacje, jak możecie wesprzeć moją pracę. Jeśli szukacie bardziej osobistego wsparcia, zapraszam do zapoznania się z ofertą prywatnych czytań lub rytuałów, a szczegóły również w opisie pod filmem. I przejdźmy teraz do Waszego czytania, drogie wagi, i sprawdźmy, co przyniesie Wam 2025 rok. Od stycznia do grudnia cały roczek sprawdzamy. Czytanie jest podzielone na trzy części, drogie wagi, czyli część pierwsza, energie najważniejsze tego roku dla Was, część druga, miłość, uczucia, część trzecia, praca, finanse. Ja tylko przytasuję karty, wyłożę i będziemy czytać. Patrzymy styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj i czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. I uczucia, miłość dla Was, 2025 rok, wagi, miłość, uczucia, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Praca, finanse, styczeń do grudnia 2025 rok, wagi, już patrzymy.
Mam styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. I już będziemy sobie patrzeć tutaj na Waszą energetykę, drogie wagi. Dość przebojowo, dość bojowo zaczynacie ten rok, bo karta wieży, wszelkiego rodzaju awarie, taki wiecie, chaos panuje. Tu się coś wydarza, tu pociąg nie jedzie, tu autobus odwołany, tu spóźniliście się na tramwaj. To są, mówię o takich, wiecie, możliwych wydarzeniach, ale oczywiście w ważnych dla Was kwestiach, sprawach również może nagle okazać się, że coś się nie odbędzie, że coś Wam najpierw powiedzieli, że gdzieś Was przyjmą, nie przyjmą Was, gdzieś Was zaakceptują, czy coś tam ważnego zaakceptują w Waszej sprawie, później okaże się, że jednak będą wymagali czegoś więcej. Tak jakby droga pewna dla Was, coś Wam będzie obiecane, coś Wam będzie mówione, zmierzało w dobrym kierunku i nagle się okaże, że nie, nic z tego. Wszelkiego rodzaju awarie, tutaj też uważamy, no awarie prądu, internetu, wody mogą być, to też nie macie za to na bardzo wpływu, ale liczcie się z tym, że tego typu kwestie, sprawy mogą się w tym miesiącu wydarzyć. Powiedziałbym też, że wszelkie kwestie, sprawy, które Wam już nie służą, tutaj jakby ostatecznie się zakończą. I w lutym mamy tutaj też takie jakieś nieprzyjemne, niefajne wiadomości. Powiedziałbym, że styczeń, luty będą dość bojowe dla Was wagi, bo dużo chaosu, dużo niefajnego się dzieje, dużo napięcia, stresu, powiedziałbym. Coś nagłego, coś niespodziewanego, ale niesie z sobą dużo smutku, żalu i ten luty też to będzie miesiąc, w którym jeszcze jakieś wiadomości do Was będą dochodziły, które nie będą dla Was korzystne, przyjemne i myślę, że to też będzie czas przetwarzania tego, co się wydarzyło, tego w ogóle procesu, tak, przez który będziecie przechodzić, że tutaj będziecie musieli to sobie fajnie przetworzyć, tak, na swój sposób, przeboleć, przepłakać może nawet, ale żeby energetyka tu się fajnie oczyściła dla Was. Mamy w marcu jest wisielec, to jest energia obserwowania, patrzenia, co się dzieje dookoła, to nie jest energia, w której Wy działacie, coś robicie, ale powiedziałbym, że jakieś nowe perspektywy na pewno mogą się pojawić w danej kwestii, w danej sprawie dla Was. I kwiecień już bardziej odważni jesteście, bo ruszacie za jakąś nową energią, nowy pomysł, nowy jakiś plan, nowy jakiś projekt, powiedziałbym. Gdzieś ruszacie, podróżujecie, wybieracie się gdzieś, droga podróż mi się pokazuje. Mogą być spontaniczne wypady, wyjścia na imprezy, spontaniczne jakieś podróże. W maju mam natomiast troszkę takiego braku, tak? Energia braku finansowego przede wszystkim, więc w maju uważamy na pieniążki, bo tak jakby tu coś zapłacicie, tu coś zapłacicie i tych pieniędzy nie będzie, ale uważać też na to, żeby za dużo sobie w tym kwietniu nie pozwolić, bo w kwietniu możecie gdzieś właśnie pod wpływem jakiegoś impulsu wydać za dużo pieniędzy, a w maju będzie zgrzytanie zębami na zasadzie i co teraz, skąd ja wezmę te pieniądze. Niemniej jednak uważać też na jakieś mandaty, jakieś kary finansowe, na zasadzie jeśli będziecie mieli jakieś rachunki, nie pamiętać o terminach, o datach, tak? Bo jeśli Coś przeoczycie, tutaj zaraz jakieś odsetki mogą Wam wlepić. I to jest maj, to jest taki miesiąc bardziej wyobcowania, powiedziałbym, izolacji i problemów jakichś finansowych, które mogą zostać możecie tym zapobiec jeszcze, powiedziałbym. Niemniej jednak nie oznacza to, że będziecie musieli no, troszkę zacisnąć pasa w tym miesiącu. Czerwiec na pewno już mówi o tym, że wychodzicie z jakichś problemów. Tutaj tak szybko jak te problemy finansowe się pojawią, tak szybko znikną. W czerwcu mamy odrodzenie, odnowienie. Kwestie osoby też w przyszłości mogą powracać, ale tak jakby coś mogło się z jednej strony dla Was zakończyć dobrze, a z drugiej strony będzie to jakiś nowy początek, jakieś spotkania, powiedziałbym, z osobami z przeszłości, bądź projekty, tak, kwestie z przeszłością bardzo mocno powiązane, które tutaj będziecie w jakiś sposób, powiedziałbym, albo odpuszczać, albo zakańczać, albo będziecie brali się za coś z przyszłości, ale zupełnie w inny sposób. Lipiec, tutaj macie dwójka monet, czyli dużo możliwości dla Was w tym miesiącu. Będziecie wybierać, przybierać i dokonywać wyborów ku temu, co będzie dla Was najlepsze, tak? Na tej zasadzie, czyli lipiec to jest, mamy możliwości, mamy oferty i tylko trzeba się naradzić, zastanowić i podjąć jakąś decyzję. W lipcu mamy ósemkę mieczy, czyli miesiąc taki emocjonalnie będziecie zblokowani, będziecie widzieli więcej przeszkód niż możliwości w tym miesiącu. Mogą być jakieś przeszkody w Waszych kwestiach, w Waszych sprawach, ale to są drobnostki. Bardziej tutaj widzę, że Wy sami sobie będziecie nakładać jakieś blokady i według Was pewne rzeczy nie będą możliwe, albo pewne rzeczy będziecie interpretować bardzo negatywnie, chociaż ktoś tego tak na myśli nie ma. I mamy wrzesień, jakieś kwestie tutaj bardzo urzędowe, mamy sprawiedliwość, jakieś decyzje, pisma do Was przychodzą, potwierdzenia, e-maile mogą być tak, ale jak jest jakaś decyzja albo sądu, albo urzędu, albo jakiejś innej instytucji, jeśli się będziecie starać o pracę, tak, decyzja o pracę, przychodzi jakieś tutaj postanowienie, może się też odwołaliście w jakiejś kwestii, w jakiejś sprawie. Tutaj są urzędy, są sądy, są właśnie może jakieś porady prawne, zasięganie takiej porady prawnej, może jakiś adwokat nawet, ale powiedziałbym, że przychodzi jakaś decyzja i tutaj może być tak, że z nią się nie będziecie do końca zgadzać i będziecie chcieli właśnie albo się odwołać, albo już będzie chodziło o kwestie, które się odwołujecie i przychodzi jakaś taka, wiecie, no decyzja, tak? Na tej zasadzie. Październik, bardzo fajny, przyjemny miesiąc, małe jakieś fajne niespodzianki, miłe słowa padają w tym miesiącu. Tak, w październiku miłe słowa, miłe jakieś, też jakieś prezenty, możecie coś wygrać małego, drobnego, ktoś coś fajnego Wam może powiedzieć, też jakaś relacja, znajomość może się tutaj rozwijać. Coś przyjemnego, fajnego, nie mówię tutaj o takiej miłosnej relacji, ale na pewno relacja, która będzie dużo szczęścia Wam dawała. Karta Maga na listopad, znowu droga podróż, nowe jakieś rzeczy, przedsięwzięcia tutaj u Was widzę w tym listopadzie. A droga podróż myślę, że na pewno, może też jakieś kwestie przeprowadzek, zmian zamieszkania jak najbardziej może być, ale też powiedziałbym, że Wasza uwaga jest skupiona, oderwanie troszkę od rzeczywistości, skupienie się na czymś innym i może być to energia, za którą Wy pójdziecie dalej, czyli że skupicie się na czymś zupełnie nowym w Waszym życiu. Zamykacie rok w grudniu kartą Księżyca. To są lęki, to są obawy, to są jakieś też takie ukryte no, tajemnice. Powiedziałbym, że pewne sprawy, pewne kwestie będziecie troszkę dostrzegać w inny sposób, czyli nie będziecie widzieć spraw osób takimi, jakimi one są, tylko według Waszego wyobrażenia na tej zasadzie. Więc tutaj uważać, żeby za bardzo nie zakładać różowych okularów, bo możecie kogoś tutaj upiękniać, ulepszać, tak, a prawda jest zupełnie inna. Nie oszukujcie sami siebie w tym miesiącu, w tym księżycu, ale też zwróćcie uwagę na osoby wokół Was, czy nie mają jakichś ukrytych intencji. Też Królowa Mieczy jest na spodzie talii, czyli tak, trzeba być krytyczną, uważną, analityczną. Na tej zasadzie, drogie wagi. I patrzymy na uczucia, na emocje. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj i czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Mamy kartę arcykapłana już na styczeń. Małżeństwa, jeśli mają jakieś, albo odnowienie jakiejś przysięgi małżeńskiej mi się pokazuje, albo jeśli jest to małżeństwo z problemami, bądź cały stabilny związek z problemami, to tutaj powiedziałbym, że będziecie chcieli mieć jakiegoś pośrednika, tak? Ktoś, kto Was tutaj będzie pomagał rozwiązać jakiś problem w związku, relacji. Natomiast takie nowsze, świeższe związki, relacje będą tutaj właśnie myślały o tym, żeby złożyć przysięgę małżeńską, czy jakieś nauki przedmałżeńskie, powiedziałbym, albo orientowanie się, jak wygląda tak załatwianie ślubu cywilnego, jeśli będziecie chcieli wziąć ślub cywilny, tak? Na tej zasadzie, więc mam takie bardzo notarialne, wręcz urzędowe kwestie sprawy, oficjalne, w stałych związkach stabilnych, taka energetyka. Single, powiedziałbym, poznajecie starszego mężczyznę, bardzo mądry człowiek i nie jest on nie wiadomo jak emocjonalny, uczuciowy, ale ma pewną wiedzę i jest ogarniętą osobą. Także tak. Na luty król monet, byk, panna koziorożec, co mi się pokazuje, znowu jakaś fajna energetyka dla Was, przy Was, ważny mężczyzna, z którym będziecie omawiali jakieś kwestie, jakieś sprawy powiązane coś z pieniędzmi. Jeśli to był na przykład macie dzieci z poprzedniego związku, to może właśnie tak jakby kwestie alimentów tu mi się pokazują u niektórych wag. A jeśli nie, to stałe, stabilne związki, kwestia inwestycji pieniędzy w coś, będzie trzeba coś zorganizować albo będzie trzeba wydać pieniądze i o tym będziecie dyskutować, ale też kwestie alimentów jak najbardziej, czy to o Was, czy to Wasz partner, który ma dzieci z poprzedniego związku, tutaj jakby kwestie alimentów mi się pokazują, wychodzą.
Single natomiast, no znowu jakiś inny mężczyzna tu się pokazuje. Bardzo ogarnięty, powiedziałbym majątkowo, finansowo dobrze postawiony. Ogarnięty, ma jakieś takie stanowisko, funkcję, która daje mu duży przypływ pieniędzy na pewno. I marzec, znowu jakieś spotkanie, jakieś wyjście, fajne komplementy, fajne czułe słowa, no stałe, stabilne związki, randki, wyjścia wspólne gdzieś, może gdzieś do znajomych, chociaż bardziej widzę sam na sam. Czy jakaś restauracja, jakieś kino, jakiś teatr, coś takiego. No single tutaj też na samotność narzekać nie będą, bo tu gdzieś z jednym wyjdą, tu ktoś Was gdzieś zaprosi, wiecie, i też będzie to taki miesiąc na pewno, który będziecie spędzać z osobami, które emocjonalnie są dla Was ważne pod jakimiś względami. Na tej zasadzie w kwietniu uważamy, bo możemy się pokusić o jakiś romans, no mam nadzieję, że nie o zdradę, ale diabeł kusi, ktoś Was mocno kusi, może być jakiś koziorożec, ale czy będzie dla Was korzystne, no zastanówcie się bardzo mocno nad tym, zwłaszcza jeśli macie stały, stabilny związek, drogie wagi. A jeśli nie macie związku stałego, stabilnego, no tutaj ktoś może powracać do Was, choć niekoniecznie, bo może też być to nowa osoba zupełnie, ale niekorzystna dla Was. Może być fajne przyciąganie seksualne, jakiś romans, coś fajnego, ognistego, ale zwróćcie uwagę, bo to może być ktoś, kto będzie zajęty i żeby tutaj się za bardzo w kogoś nie wchodzić w tą znajomość, bo może nieść ze sobą więcej strat niż zysków, tak, dla Was emocjonalnych w tym kontekście, czyli jakiś romans fajny, coś przeżyjecie przygodę, ale uczuciowo to na pewno nie będzie dla Was korzystne na dłuższą metę. Więc cieszcie się chwilą w tym miesiącu. No stałe związki, stałe relacje, jak mówię, może być kuszenie romansem albo jakieś kwestie, z których nie potraficie po prostu sobie poradzić, tak? I każda ze stron reaguje nie tak, jak powinna, więc tutaj będzie trzeba dojść do jakiegoś porozumienia. Maj, miesiąc króla kielichów i mamy rak, skorpion, rybki. Bardzo fajny, taki powiedziałbym wrażliwy mężczyzna. Single, zwłaszcza tutaj widzę, że single będą przebierać bardzo mocno. No, fajna, fajna energetyka w tym królu kielichów. Ktoś w Was zaangażowany emocjonalnie. W stałych związkach powiedziałbym, że Wasz partner za coś Was będzie przepraszał albo będzie chciał się przymylić z jakichś względów. Może będzie chciał poruszyć jakiś trudny temat, albo będzie chciał poruszyć temat, w którym będzie wiedział, że Wy może na coś się nie będziecie chcieli zgodzić, albo że nie będziecie do końca chętni na coś, więc tutaj jakby komplementy, miłe słowa, podarunki. Szóstka monet, więc dobre, stabilne relacje, dobre porozumienie, dobra komunikacja jest na czerwiec. Tak trzymać, nie tylko z partnerami, ale też z osobami wokół Was, czy to relacje partnerskie, czy to zawodowe, czy to znajomości, czy to przyjaźni. Jest dobra, fajna energetyka, stabilny miesiąc. W szóstce monet, równowaga w daniu i W dawaniu i otrzymywaniu. Czwórka kielichów znowu na lipiec. Ktoś czegoś nie będzie zauważał, ktoś będzie udawał, że nie ma w jakiejś kwestii problemu, więc to może chodzić o singli, może chodzić o stałe, stabilne związki. Coś się dzieje, ale ktoś udaje, że nic się nie dzieje, tak? Że no, udajemy, że wszystko jest dobrze, mimo że wiemy, że coś nie do końca i to jakby jakaś kwestia Was będzie drażniła, czy to w związku, w relacji, czy to u singli, w jakiejś znajomości, tak jakby ktoś będzie udawał, że albo Was zbywał, albo robił głupka z siebie, tak udawał, że nie ma tematu, albo ten temat zbywał, udawał, może, że nie ma tematu absolutnie. Natomiast sierpień to jest miesiąc spełnienia Waszych marzeń, coś tutaj się dzieje fajnego, stabilnego dla Was. Znowu taka jakaś, w końcu jakaś taka fajna energetyka sprzyjająca, fajne wyjścia, fajne jakieś takie romantyczne uniesienia, spotkania, wręcz poczucie, że z partnerem jesteście połączeni bardzo mocno. Zbliżycie się jak nigdy dotąd, ale też ktoś Wam przyznaje rację, powiedziałbym, w tym miesiącu. Jest karta gwiazdy, czyli tak jakbyście bardzo chcieli, żeby ktoś dostrzegł coś w danej kwestii, w danej sprawie, może swój błąd, może Waszą perspektywę i tak jakby w sierpniu to się tutaj pięknie dzieje. Dla singli powiedziałbym, że tak czy inaczej wcześniej już się pojawi możliwość wejścia w jakiś związek, relację, ktoś fajny, stabilny, ale będziecie przebierać. Powiedziałbym, że w tym sierpniu w końcu gdzieś może uwierzycie na nowo w tą miłość i na to, że możecie z kimś stworzyć stały, stabilny związek, a w stałych, stabilnych związkach gdzieś po jakichś przejściach, powiedziałbym, znowu zaświeci to słońce i znowu będziecie mieli poczucie, że gdzieś wróciliście do tego fajnego stanu. Paź monet na wrzesień, czyli znowu jakieś wyjścia, powiedziałbym, ktoś z partnerem, jeśli macie stałego, stabilnego partnera, omawiane kwestie zakupu, sprzedaży może, chociaż bardziej to jak zakup, paź monet, czyli też powiedziałbym, że pewne relacje będą się rozwijać, kwestie może nawet zamieszkania razem, albo jakiegoś takiego, będziecie tak, że kilka dni u mnie, kilka dni u Ciebie, coś takiego tutaj będzie omawiane w tym miesiącu. Stałe, stabilne związki, które nie mieszkają razem z sobą, albo jeśli już mieszkacie razem, tak, to jakieś inne kwestie, może właśnie kupna domu, mieszkania, wynajęcia czegoś razem wspólnie. Wszelkie kwestie materii i pieniędzy będą tutaj poruszane, single natomiast powiedziałbym zaproszenie. Nie tyle, chociaż zaproszenie, ja bym powiedział propozycja wejścia w czegoś, w coś stałego, stabilnego. Także tak, październik bardzo będzie miesiąc komunikacji, czyli zwróćcie na to, uwagę na to, jak się komunikujecie, co mówicie, co wyrażacie, czy to macie na myśli. Sprawdźcie też, upewniajcie się, czy ktoś odebrał też coś tak, jak Wy to macie na myśli, czy ktoś nie nadał temu własnej interpretacji. Dużo się dzieje, dużo komunikacji, dużo wiadomości, dużo rozmów, dużo ludzi wokół Was, ale Wy też gdzieś się wybieracie w takie miejsce, może jakieś... Gdzieś się będzie dużo ludzi po prostu, tak? Gdzie może być dużo ludzi? W teatrze, tak? Tutaj mamy mowę, komunikację, teatr, kino, tak? Też mowa, może jakieś inne artystyczne przedsięwzięcia, spotkania, dużo osób, dużo, dużo się dzieje w tym miesiącu w październiku i dużo komunikacji, przesyłu wiadomości.
Listopad, patrzcie, tutaj jakieś urodziny, imieniny, jakieś imprezy Was czekają w tym miesiącu, gdzieś będziecie wychodzić, kogoś gdzieś będziecie poznawać. Ja bym powiedział, że ktoś Was gdzieś zaprosi, może na jakieś weselicho, może ze stałym Waszym właśnie partnerem się wybieracie na jakieś wesele. Jak nie, to gdzieś Was ktoś zaprosi, znajomy, gdzieś powiedziałbym, że to krąg znajomych jest, może rodzina, ktoś w rodzinie, tutaj jakieś jest wesele, ślub, jakaś impreza, niekoniecznie wesele, ślub, może też być coś innego, rocznica ważna, urodziny, imieniny, tak, chociaż bardziej urodziny, może jakaś taka właśnie, powiedziałbym, większa impreza na pewno. Single również tutaj gdzieś wychodzą, bawią się i wychodzicie razem. Ja Was nie widzę, że wyjdziecie samotnie, tylko idziecie z kimś razem w tym miesiącu na jakąś imprezę w listopadzie. I trójeczka kielichów. Patrzcie, koniec roku będzie bardzo towarzyski dla Was, drogie wagi, bo tu ciągle gdzieś wychodzicie. Mam tutaj świętowanie jakiegoś sukcesu, dobre wiadomości, powiedziałbym, w grudniu, więc fajnie, pozytywnie zakończacie ten miesiąc. Bardzo ciepłe, przyjemne energie mi się pokazują. Imprezy, spotkania, rodzina, przyjaciele, ważne dla Was osoby, partnerzy oczywiście, może też dzieci, jeśli dzieci macie, posiadacie. Trójka kielichów, szczęście, radość, wszelaka pomyślność. Uważać na sytuacje trójkowe, zwłaszcza dla singli, chociaż dla stałych, stabilnych związków też uważać, żeby za bardzo być może kogoś nie angażować w swoją relację, bądź żeby tutaj nie było tak, że będziecie mieli konkurencję na tej zasadzie. Szczęście, radość, pomyślność wszelaka, jakieś fajne wydarzenia wokół Was będą, mówię, urodziny, właśnie wesela, śluby mogą być, może u Was, może w Waszym kręgu, ale udane, fajne spotkania jak najbardziej. Szczęście, radość, pomyślność wszelaka, no dużo będziecie wychodzić, dużo jest tu takiej socjalnej energii wśród ludzi, ale są to miłe, przyjemne spotkania. I tutaj też jeśli kwestia dziecka, jeśli byście chcieli starać się o dziecko z partnerem, to też jakby dobra energetyka ku temu. Super, moi drodzy. I patrzymy, praca, finanse. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. Drogie moje wagi. W styczniu macie piątkę mieczy, więc uważać, piątkę buław, więc wszelkiego rodzaju konkurencja. W pracy, finansach ktoś może z Wami konkurować, jeśli macie własną firmę, tak, to konkurencja zewnętrzna. Jeśli staracie się o jakąś pracę, no to składacie papiery, ale wiedzcie, że więcej osób jest, tak? Ale to też może być takie troszkę, wiecie, w tych finansach, w pracy, jakby ktoś Was chciał gdzieś wygryźć, jeśli macie już tak swoją własną pracę, funkcję w firmie, tak, to tutaj jest niefajna, nieprzyjemna energetyka na firmie w ogóle, zazdrość taka i właśnie jakby ktoś kogoś chciał wygryźć.
Walka, walka też o coś, o siebie, o swoje. As mieczy, papiery na luty mi się pokazują, coś będziecie podpisywać, może rozwiązanie umowy, może jakąś umowę podpiszecie, nawiążecie, zawiążecie. Nowe pomysły, zdobywanie informacji, listy też do Was jakieś przychodzą, jakieś informacje z zewnątrz, ale Wy też powiedziałbym, że będziecie szukać jakichś informacji na ich temat i jakieś decyzje tutaj będziecie podejmować w tym temacie na pewno. Będzie też się wiązało z podpisaniem, ze złożeniem wniosku jakiegoś, ale też podpisaniem się pod czymś. Dziewiątka kielichów na marzec, korzystne spotkania, ktoś może Was gdzieś polecić, ale też powiedziałbym, że będziecie udawać się na jakieś takie spotkania, gdzie nawiążecie fajne znajomości, które będą na pewno dla Was korzystne, jeśli chodzi o pracę, o finanse, gdzieś na rynku, jakieś znajomości, tak, z polecenia też coś mi się pokazuje. Może być impreza firmowa też tutaj, albo wyjście właśnie w takim gronie zespołu, właśnie zespół, tak, wyjście gdzieś jakieś takie ku właśnie integracji być może, ale też właśnie zwiększenia interakcji. Kwiecień, karta słońca, szczęście, spełnienie, jakieś pieniądze do Was przychodzą, ale znowu gdzieś takie spotkania, dużo właśnie takich spotkań z innymi osobami będzie Wam pomagało w rozwoju finansowym, zawodowym, powiedziałbym. Nie chcę mówić, że poprzez znajomości, ale nabijecie nowe znajomości i gdzieś ludzie Was jakoś nowo poznani gdzieś naprowadzą na coś. Zastrzyk pieniędzy, sukcesy mi się pokazują, dobre wiadomości. No, marzec, kwiecień to na pewno będą dla Was pomyślne, nawet maj, czerwiec, tutaj super energetyka. Wszelkiego rodzaju spełnienie w słońcu, tak, szczęście, radość, wolność też jakaś, poczucie też tego, że robicie to, co kochacie, że macie wolność, że możecie podejmować własne decyzje, że nikt Was nie ogranicza, że nie ma żadnych blokad tutaj. Jakaś korzystna oferta na maj mi przychodzi, nowy projekt, nowy pomysł, coś, co będzie właśnie powiązanego z Waszymi pasjami, zainteresowaniami, coś będziecie mogli rozwijać w fajny sposób i nowe oferty tutaj, nowe możliwości, szanse mi się pokazują. Karta Maga na czerwiec, widzicie to, jakby Wy macie doświadczenie, sytuacja jest na tyle ustabilizowana, że nie zagraża Wam żadne niebezpieczeństwo. Tak naprawdę miesiąc czerwiec to jest miesiąc takiego przyglądania się, jak sprawy się będą miały się one dobrze. Nie myślę, że tu będą podejmowane jakieś spontaniczne decyzje, bo coś tutaj sobie zaczynacie fajnego, więc tutaj jesteście w oczekiwaniu. Natomiast wszystko będzie w Waszych rękach, więc jeśli będziecie chcieli coś zmienić, coś dopasować, coś tutaj innego zrobić zupełnie, to wszystko w Waszych rękach. Wy macie wszelkie składniki potrzebne Wam do tego, żeby tutaj działać, ale myślę, że bardziej przyjmiecie pozycję taką, że coś się tutaj będzie rozwijało, a Wy się będziecie temu przyglądać. Wszelkiego rodzaju niespodzianki od losu w lipcu mogą być wygrane w zdrapkach, jakieś małe sumy możecie wygrać, tak, coś może w jakimś konkursie weźmiecie udział, też coś wygracie.
I to będzie dla Was fajne, sukcesywne, też jakieś pieniążki wpływają i jakieś fajne szanse, oferty z losu, coś Wam danego przychodzi. W sierpniu będzie trzeba zmierzyć się z jakąś przeszłością, kwestie sprawy z przeszłości, jeśli coś nie będzie do końca rozwiązane, to jakby w sierpniu to przychodzi i trzeba się na coś zdecydować, podjąć jakąś decyzję w tym sierpniu, tak? Bo los Wam troszkę może namieszać, ale będzie to nie nic negatywnego absolutnie, tylko jakiś temat, mam wrażenie, że będzie trzeba zamknąć, albo w jakimś temacie będzie trzeba się na coś zdecydować, na coś wybrać, coś postawić i to przynosi mi to ta energia karty kochanków na sierpień dla Was. Karta Królowy Buław na wrzesień, czyli działanie, podróże wszelkiego rodzaju i powiedziałbym pewność, zdecydowanie i będziecie tutaj coś, czegoś widzicie, w sierpniu podejmiecie jakąś ważną decyzję, a we wrześniu już jest to działanie tak naprawdę. W październiku droga, podróż mi się pokazuje wszelkiego rodzaju papiery, dokumenty powiązane z drogą, z podróżą, czyli dokumenty typu dowód osobisty, paszporty, może jakieś papiery tak pozwalające Wam przebywać w danym kraju. Ale też powiedziałbym wszelkiego rodzaju takie oficjalne, ważne papiery właśnie, które będziecie musieli załatwić, formularze, może jakieś dokumenty złożyć, wnioski. Zwróćcie uwagę przede wszystkim na to, czy Wasze dokumenty tożsamości nie przedawniają się gdzieś tutaj w tym okresie. Listopad, znowu fajne, korzystne spotkania, jakieś dokumenty, papiery, coś będziecie podpisywać, jakąś umowę, a z kimś się dogadacie w jakiejś kwestii, w jakiejś sprawie, nawiążecie jakąś umowę, będzie jakaś współpraca, może być przedłużenie jakiegoś kontraktu, może być stały kontrakt, jak najbardziej udana rozmowa, jeśli chodzi też o urzędy, o takie, wiecie, oficjalne instytucje, tutaj jakby dogadamy się na tej zasadzie. Grudniem zakończacie w czwórce monet, czyli takie wycofanie się. W tym grudniu raczej zatrzymacie się, będzie to dość intensywny rok dla Was, sukcesywny i dobry, jak najbardziej, finansowo, materialnie, ale w grudniu mam wrażenie, że tutaj stwierdzicie, że dobrze, wystarczy tego wszystkiego, ja muszę teraz troszkę wycofać. I macie też królową buław, czy też mieczy na spodzie talii, czyli też takie krytyczne podejście, analityczność i zastanawianie się. I myślę, że w ten koniec roku stwierdzicie, że wystarczy tutaj wszelkich doświadczeń i zmian i że trzeba wyluzować, zastopować troszkę i zatrzymać się, tak? Na tej zasadzie. Finansowo źle nie będzie, ale nie widzę Was takiej chęci wydawania pieniędzy. Wręcz się wstrzymacie po prostu. Po koniec roku się wstrzymujecie. Za dużo było wrażeń pozytywnych, dobrych, ale będziecie chcieli też troszkę spokoju. Także tak to widzę. Niemniej jednak dobra energia jak najbardziej. Wszystkiego dobrego dla Was, drogie wagi. Raz jeszcze zachęcam do sprawdzenia swojego ascendentu, do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, czy też do udostępnienia.
W sprawie czytania czy rytuału prywatnego zachęcam do zajrzenia w opis pod filmem, również jeśli chcecie wiedzieć, jak można wspierać mój kanał. Raz jeszcze wszystkiego najlepszego dla Was, drogie wagi, wspaniałego roku. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.